Dziadek Mróz! Mocny jak w kość! O kurwa.
Witajcie wszyscy. W tym audio będzie wywiad z...
Staruszkiem!
<laughs> Tak, ze Staszkiem, który brał udział w drugiej światowej. Drugiej wojny światowej.
O się nie zesraj.
<laughs> Dobra, mogę panu zadać parę pytań?
E, a odnośnie jakie?
Drugiej wojny i partyzantki.
E, no dobrze, ale w domu czeka na mnie kot. No dobrze, no to może zaczniemy od... Od... O, czekaj, kurwa, co ja miałem powiedzieć? O, to może zaczniemy od tego, że ja jako kiedyś, jak byłem w partyzantce, na początku byłem zwykłym frajerem, czyli rekrutem. No i było tak, że po prostu dali mi broń, amunicję i wypierdalałem na bój. No ale niestety, kiedy wybuchła druga wojna światowa, to niestety, jak to się mówi, zapierdalałem, co nie? No, ale były trudne czasy. Jeden, jedno ziarenko fasolki i sporo wody. Co lepsze, woda czy ziarenko fasolki? No ja wziąłem fasolkę, bo jak dostałem zatwardzenie, to kurczę w trakcie wojny nie będę musiał srać, bo ja mam zatwardzenie co chwilę.
Dobra. A czy walczył pan na froncie, czy może raczej z tyłu w e, armii?
No, jakby to powiedzieć, walczyłem i tu, i tu, ale najczęściej walczyłem w Warszawie. Dlaczego? Dlatego, że tam przeważnie były same mędy. No ale jak to było? Był oficer do rozstrzelania za egzekucję, więc brałem broń i napierdalałem w niego, ile wleci. A potem spierdalałem, bo mnie goniły szczury albo psy. No przeważnie psy, ale szczury też były, tylko że w kanałach. No ale jakoś to weszło. No i potem, kiedy się wróci do siedziby głównej, przykładowo do podziemia, to tam dają medalik, ale ja nie dostałem, bo dostałem w dupę za to, że zapomniałem zabrać broni. No ale niestety, takie życie. Człowiek zapomina, a raz se przypomina. Ja przypadkowo teraz sobie przypomniałem, że zostawiłem kota samego w domu, gdzie mam pełno włóczki, bo ja produkuję włóczkę. No to muszę się śpieszyć.
Dobra, ostatnie pytanie e, na dzisiejszy...
O Jezus, Jezus, nie zesraj się. No dobra, mów.
Ostatnie pytanie na dzisiejszy wywiad.
E, no, przedostatnie. Jak pan wspomina, e, no może, może tak, czy dużo osób z pana rodziny, jeżeli oczywiście mogę się o to zapytać, du- czy dużo osób z pana rodziny zabili Niemcy bądź Ruscy?
Y, ja niestety musiałem zabić swojego brata, bo wstąpił do oddziału S S, tak zwanego S... Coś tam, nie pamiętam dokładnie, nie wiem, nie, nie interesowałem się tym. Ale wiem jedno, że tylko mój brat był w S S-manach, ale niestety padł, bo kiedy dostał broń, dostał kulkę w łeb ode mnie. Niestety pomściłem go, no i poszłem do domu bez stracie, bo miałem zatwardzenie, no niestety. No, a powiedz coś jeszcze, nie wiem, no nie chce mi się zresztą gadać, bo kurwa srać mi się chce, no szybciej mów co tam chcesz, kurwa dziadzie jebany, bo kurwa śpieszy mi się na chatę, kos mi zeżre, kurwa te, co jak to się nazywa, te okrągłe, takie zawijane, te, kurwa, włóczki, no włóczki, kurwa, mówię chyba włóczki, co nie, no.
Włóczkę. Czy gdyby była teraz e, wojna, znaczy trzecia wojna światowa załóżmy, e, to wolałby pan e, na przykład e, wejść do wojska, jeżeli by nie można było wejść do wojska polskiego, to wolałby pan iść do Niemców czy do ruskich? Znaczy do Rosji.
Więc co ja bym ja zrobił? Ja wyciągnąłbym karabin i bym napierdalał i w jednego, i w drugiego, i chuj, i w dupę, o, tak ci powiem, dobra, ja spadam, bo mi się kurwa srać chce. O kurwa.